Cześć, dzień dobry, cześć i czołem, witam w kolejnym odcinku Cyberpunku 2077. W tym odcinku, mam nadzieję, przejdziemy już do faktycznej zabawy z Braindance'em. Nauczyliśmy się ostatnio go kontrolować i lecimy od razu do akcji.
Impressive, right? Too bad most of the BDs we do here are only good for flogging the log. Anyway, you ready to do this?
Folder, nie słyszałem tego słowa od kilku lat już,
Look at your wreck?
No,
kilkunastu. Nigdy nie słyszałem tego słowa, nie wiem, o co chodzi.
Let's take a break. Still feel like that kid when... Oh, yeah. Think I'm done.
V, there's no time. Get it together, please.
Ach.
Okay. Okay. Go ahead. Just need T-Bug to link in.
Whoa, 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 who?
Running for my crew, security specialist. She'll tell me what to look for while we analyze. No problem, I hope.
Actually, it is a problem. Not what we agreed, Ev.
Judy, T-Bug's a professional, sweet to a fault.
Myślę, że na pewno nas posłucha.
You can trust her.
Why? 'Cause you say so?
Please, Judy.
Znam się, jak polskie tłumaczenie dodało przekleństwo, podczas gdy w angielskim było po prostu...
I'd never expose you to any danger.
Czemu, bo ty tak mówisz?
Okay, V. Call T-Bug and we'll dive in.
No to lecimy.
Hey, V, what's happening?
Siemka, T-Bug, wciąż jesteś łysa?
Bug, listen. I got some useful footage from Konpeki Plaza.
Apparently tak.
It's a brain dance.
Nic nie mam do łysych, żeby nie było.
Konpeki? Oh, thought as much.
Someone there with you?
Chrzanić.
Important, T-Bug. Please focus. Need your help.
I tak się Judy zgodziła na to, żeby nam pomóc, mimo że nam nie ufa, więc
No clue else what to look for once I'm in.
All right, see if I can walk you through it.
wiecie.
Jack's into the tech now. You've got to give me access. Opening port 1779. Secure protocol? Good, I'm going in. Should be getting my request now.
Got it. You ready?
A millisec. Okay, connection confirmed. Now some quick tip ice and ready to go.
Ona powiedziała milisek, a nie była milisek. Nawet nie była sekundka. T-Bug, okłamujesz nas.
Fire up.
Jesteś podejrzana. Dobrze myślała Judy, że nie chciała cię tutaj dopiąć do tej całej akcji. Zobaczymy w takim wypadku. Czy warto było?
All right, V, eyes open.
O mój Boże, jestem kobietą!
Keep it dark.
Nie! Znaczy... <laughs> Nie mam nic do kobiet. Mam wrażenie, że w każdej jednej sytuacji... A, mój Boże, to robot! Nie mam nic do robotów, wiadomo. Jesus Christus.
Evelyn. I felt her fear. Sure got it under control quick, too.
Co on powiedział jeszcze raz? Boże, a co cię to kurwa obchodzi w ogóle? Dobra, wait, bo my tutaj możemy skanować już. A trzeba zapauzować, tak. Cofnijmy się trochę. I będziemy skanować wszystko, co się kurczę tylko da. Zaraz. Mogę skanować, mimo że jestem w windzie? To niesamowite. Zalecana maksymalna ostrożność. No dobra. Dobra, tutaj mamy jakieś rzeczy. Skanujemy. System alarmowy.
Alarm firmware's fresh.
Pyk.
But saw excited birds chirping on a BBS, something about lots of seeds falling through this sieve. Let me generate keys.
Mhm.
I can forge their SIGs.
Dobra, tam sobie generuj klucze, ale tutaj mam kolejną rzecz do zbadania, której z jakiegoś powodu nie mogę zbadać.
You look like a cut of fuckwit.
Nie wiem, czy dlatego, że tego nie widzę, czy... O, teraz się udało, okej. Kamera z wykrywaczem ruchu.
Shit, camera's packed with new tech. Motion sensors, heat sig activators, IFF.
You skilled enough to kill it all?
Mucho more than enough. Just need access to their subnet.
Mucho! Dobra, lecimy.
I said no.
They'll have my head for this.
Then you shall perish for a good cause.
But,
Make yourself comfortable. I need a minute to...
Listen in on that conversation, V. Could be something important.
No dobra, ale najpierw mamy tutaj jeszcze jakąś sygnaturę wizualną. Zaraz się do niej dokopiemy w takim razie, bo widziałem tutaj gdzieś, a przynajmniej na podglądzie na górze, u góry ekranu, widać, że gdzieś tutaj coś się znajduje. Pytanie brzmi, gdzie? Chyba... To nie jest to przypadkiem, nie. To chyba są po prostu jakieś... A może muszę jednak patrzeć z jej perspektywy? Nie, bez sensu. A może jego telefon? O, i zniknął. No widzicie, jak to się dzieje czasem z ludźmi. Czasem znikają po prostu. Było i nie ma. To też nie, no gdzie ta sygnatura jest? Tutaj cofnę trochę, bo ona się pojawia w tym momencie, jak ona podchodzi. Więc okej, zróbmy tak. Ona idzie. Ona podchodzi tutaj. Pojawia się nam stolik. I teraz ta sygnatura w teorii już jest widoczna. To już skanowaliśmy. Więc to raczej nie chodzi o to. Niech podejdzie trochę jeszcze.
I said no.
They'll have my head for this.
Niech jeszcze podejdzie. Dobra. My wciąż widzimy tą sygnaturę, a jednak jakoś... Dobra, wiecie co? Skupimy się jednak na dźwięku.
I need a minute to finish.
Podsłuchamy. Teraz <laughs> przyleciał.
Program is still in the trial phase. We cannot take it to market as is.
We shall see soon enough.
Please speak with your father. He's taken a particular interest in this project. He can certainly explain the
Proszę, porozmawiaj ze swoim ojcem.
My
On
risks involved.
father's a tired, visionless old graybeard.
wyraził zainteresowanie tym projektem. Przetłumaczę wam, bo widzę, że się nie pojawia napis.
He thinks nothing will change, and he'll live forever in his tiny, frozen bubble.
I should not even be listening to such things.
You will listen to this.
Tak się teraz zastanawiam, czy to nie jest voice actor od Genjiego?
This utterly removed from reality. Stuck in some fossilized vision of a world that no longer exists.
Of a world that may never have existed. We have not seen eye to eye for the past 20 years.
To bardzo przykre.
I am quite sure we won't now.
Read the documentation carefully.
Przeczytaj dokumentację.
The relic requires specific storage conditions. You must provide them.
Relikt wymaga konkretnych sposobów przechowywania.
Heard that? Relic docs gotta be around here somewhere. Look for them.
O.
Here in a drone. Ventilation and cooling. Servers. Gotta be. Fancy doodads in here need to be controlled.
Dobra, trzeba szybciej to cofnąć. Nie daje mi spokoju ta jedna rzecz tutaj, której próbuję wyszukać od jakiegoś czasu. Zastanawiam się, gdzie ona może być. Absolutnie nie pamiętam. Oj. Chyba, że tu. Oj. Tutaj jakieś żółte elementy widzę, ale... O, o. Ale to chyba nie wychodzi, no.
Please speak with your father. He's taken a particular...
Mi się wydaje, że to jednak chodzi o telefon. Po prostu wykrywa nam, że tu jest telefon. Może nie mam racji. Dobra.
I said that for a good cause.
But,
Make yourself comfortable. I need a minute to finish.
the program is
Lecimy sobie dalej trochę.
And he'll live forever in his tiny
storage conditions. You must provide them.
It wasn't long. Not even long enough for me to grow bored. Is everything all right? You seem tense.
A moment. It will pass.
Just only one. Focus on me. Oh, got any candy left? Stuff was pretty fun last time.
Bedroom, nightstand.
Fun last.
O!
Automated turrets. Latest scanner model. Systems all connected to the server.
Can you shut them off?
Externally? No way. Gotta get in, check out how they link into the system first. Mm-hmm. Looks like all their security systems are linked to the hotel subnet. We need the flathead. No other way to shut down these systems.
No dobra.
Can't get around them ourselves?
Nope. At least I'm fresh out of ideas.
Oh, got any candy left? Stuff was pretty fun last time.
Bedroom.
Mam wrażenie, że to ten telefon.
I've got an idea. Be right back.
Very nice. But come here already.
Just a sec. Looking for the perfect thing. Ah, you'll like this.
No, tu jest jedna rzecz, mamy pistolecik. Tam jest druga rzecz. Oj, zapomniałem, że to się przemieszcza. Jeszcze cofnijmy szybko. Pauzujemy.
Loaded. Safety's on.
Okej.
Good to know, though. Once you're in there, don't forget about that iron.
No dobra, spoko. Czy wolałbym się tutaj dostać, kiedy nikogo nie będzie w środku?
Manual details a special temp-controlled container. Relic needs to be kept real cool.
So, chip's gotta stay in the freezer.
Real cool.
Yep, could damage it otherwise. Okay, switch on thermal layer detection in the editor. Should be easier to spot where Yorinobu's keeping the chip.
Biorąc pod uwagę, że mamy... To jest lampa, to też jest lampa. Chyba się będziemy musieli trochę cofnąć. A to?
You'll like this.
Nie. A, chociaż? Nie wydaje mi się, żeby o to chodziło. Lecimy do tyłu. O!
I can get to work on that. Just
Oh, Donaghy's. Looks like Mr. Arasaka had something to celebrate. Really think you'll find the chip in there? No way.
No, wiesz.
Temp's too low, could fluctuate.
Okej.
Nice try, though.
Okay. Nie wiadomo, gdzie cholerni ludzie wymyślą sobie, że trzymać relik mogą, tak? Czy to jest...
<gasps> Jaszczurka. Super cool. Legwan? Nie Legwan, tylko no coś tam. Nie wiem, jak to się nazywa. Lodówka? Lodówka brzmi sensownie, nie?
Just a fancy-ass fridge.
Aha.
Temp doesn't match the guidelines. Won't find a thing here.
No dobra. O! Ukryty safe! Haha!
Grab the heat sig. Matches the spec in the docs.
Yorinobu's got the case here. Guaranteed.
Mm-hmm. We got it. Good work. Looks like we got everything we need. Quit out of the editor.
Poza tymi dwoma sygnaturami, których nie odkryliśmy. Ale chrzanicie. Będziemy mieli niespodziankę <laughs> na miejscu. Najwyżej.
Get everything you need?
Yep, that'll do.
Chyba tak. Ktoś do mnie dzwoni cały czas.
Thanks, Judy. We got it. Later, T-Bug.
Nice work today. See you soon.
I'll wipe the cache and your data.
Do zobaczenia.
You were never here.
No, come on. Ja byłem. Nie pamiętał o tym. <laughs> I co mi zrobisz? Skasujesz mi mózg! I skasujesz mi mózg. No spoko.
Keep it. I'll put it on Ev's tab.
Okej.
Portable device for handling BDs. I already uploaded your calibration settings.
Ktoś mógłby powiedzieć, że ona się tak brzydzi tego wziąć po tym, jak tego używaliśmy, że masz!
Not as convenient as what we got here, but it'll do the trick.
Ale może to po prostu przemawia przeze mnie fakt, że mamy tą pandemię od tak długiego czasu, <laughs> że takie
And it keeps you out of harm's way. Clever.
Speaking of harm's way, you know what I see looking at you?
dotykanie rzeczy pomiędzy ludźmi jest dla mnie dziwne już. Cholera wie.
Walking, talking corpses.
Relax. I got it all under control.
Judy.
If you fuck up and they come knocking on my door.
Judy, relax. That's not gonna happen.
Evelyn, please, no shortcuts. You go that route, city'll oil.
Czy ja mogę wstać? Bo tak głupio się czuję, jak siedzę, a oni stoją. One właściwie.
Of course I will be. Besides, we'll talk in a bit.
O, w końcu. Thank you. Podziękować. Bardzo fajna wizyta. Rozumiem, że tam te tabletki to 2 dni. 2 razy na dzień chciałem powiedzieć.
V, one sec.
No, jestem.
Let's walk.
No dobra. <laughs> Tak zamierzałem, szczerze mówiąc, zrobić. A gdzie idziemy?
Well, what do you think?
Co, no spoko, nie? Jakby czego się spodziewasz ode mnie?
So,
Wpadamy, zabieramy, wychodzimy, nie?
V, do this job for me. I mean me alone. No splitting the payout with anyone else. No middlemen.
W sensie bez tego całego deksa.
No Dex.
If I agree, there'll be hell to pay, for sure.
I know. Whatever you decide, it stays between us. I can offer 50%. Eddie's enough to do whatever the hell you like.
I'll be finished. Dex won't forgive a dirt move like this.
Dex isn't the only fixer in town. But my offer's the only one you'll ever get.
Znaczy wiesz, jeżeli tak jest ważnym fikserem, a jego zawiedziemy, no to raczej inni fikserzy będą mieli takie, ta jasne, nas też tak wystawisz jak kolegę, nie?
If you need me, call. I'll send you my number.
Więc to jest kiepski pomysł tak naprawdę, to jest bardzo kiepski pomysł.
Good luck. Now go. I need a few words.
Coś mówiła, ale zamknęły się drzwi, więc
How things looking, Mr. V?
zamierzamy cię wystawić. Znaczy, chciałem powiedzieć, że mamy nagranie.
Turns out everyone's plan for Konpeki was worth our time.
Beautiful. T-Bug already called. Said she's working her magic.
Dobrze było.
We're all set. Ready to go. What now?
Chcę to wziąć.
Now we do the job I hired you to do, grabbing that biochip.
To wezmę, choćby nie wiem co.
We'll talk about the rest at the afterlife.
Ain't nothing for free.
See you there.
Great.
Uh-huh.
Chrzanić.
Be there in no time.
See you, Mr. V.
No, siemka, siemka, siemka. Czy to jest wyjście? Napisane exit, więc chyba tak.
My, what a sweet little face you have.
Już mi to mówiłaś. Widać, że to wszystko jest tylko zaplanowane, żeby wykorzystać mnie. A nie dlatego, że naprawdę tak myśli. To takie smutne. Zwiększymy krwawienie, nawet dwa razy i zwiększymy szybkość ataku. Refleks podbijemy oczywiście. Wciąż nie mam żadnego miecza, nie? Ale podbijam ten refleks. Ale teraz budowę ciała też sobie podbijemy. Dobra, wychodzimy stąd. Otwieramy te drzwi.
How's it going, honey bun? There a problem?
No nie mam! Ale mogę mieć! Jacek do mnie pisze. Jackowi ufam, Jacek jest spoko. Braindance to dawaj co dalej. No, dam. Na razie to mamy się udać do Afterlife. Jak ja w ogóle mamy kościki? Skok na głęboką wodę, mamy kilka zadań pobocznych. Tak jak mówiłem, będę się skupiał raczej na zadaniach głównych, natomiast kilka zadań pobocznych nie widzę, dlaczego by ich nie spróbować zrobić, tak naprawdę. No musimy spłacić dług, to na razie nie jest możliwe. Odbierz broń od Wilsona. Jak mamy taką w Heywood tradycję, że jak dzieciak kończy 16 lat, dostaje od ojca broń, ja nie dostałem, bo miałem chujowego ojca. A ty nie masz już 16 lat, co? Najwyższa pora zabrać coś do strzelania. Dobra, zróbmy sobie ten questik w takim razie. W każdym razem, gdy pieniądz zmienia ręce twojej prawdziwej jagi nie pod kołami lewiatana kapitalizmu. No, Bart, ty to masz we łbie, szczerze mówiąc.
You want your teeth broken?
To jest najbeznadziejniejsza próba samobójcza, jaką widziałem. Chyba że to była próba wyłudzenia, wiecie, ubezpieczenia jakiegoś albo odszkodowania. Widziałem taki filmik na YouTubie jakiś czas temu. Jest taki kanał, który zbiera takie filmiki z kamer samochodów.
Które to są jakby na temat tego, jak ludzie próbują robić głupie rzeczy na drodze, tak jak na przykład teraz, jak ktoś próbuje wymuszać jakieś odszkodowania, albo jak ktoś się kłóci, Jesus, albo jak się strzelają, nie, strzelają się akurat nie ma na tym kanale. Co się dzieje w ogóle w tym mieście? W każdym razie tam właśnie taki filmik był, jak ktoś podjeżdżał pod pasy. Zgodnie z przepisami absolutnie. I słuchajcie, jakiś koleś mu wybiegł przez maskę, dosłownie w ten sposób. O Jezus, mi zdjęcie zrobił? Dosłownie w ten sposób, ale on jechał tak powolutku, że tak naprawdę to się zatrzymywał już. I ten mu wybiegł, zobaczył, że <laughs> nie uderzy go w żaden sposób, więc po prostu zrobił takie i wpadł na tą maskę. I potem miał pretensje, że trzeba będzie odszkodowanie i tak dalej. Koleś go tylko zbył, że mam kamerę. Z tego, co tam potem czytałem w komentarzach, przyjechała policja i tak naprawdę to, zaraz, tak naprawdę to się okazało, że to ten mężczyzna, który wpadł na maskę, nawet policja powiedziała, że można by było zgłosić do sądu tą kwestię, bo to jest niszczenie mienia prywatnego. No, dlatego jakby <laughs> cwaniakowanie się skończyło dla niego chyba nie za dobrze. No ale są tacy ludzie, tak, niestety, na świecie, którzy zrobią bardzo dziwne rzeczy dla pieniędzy. Ale nawet gorsze to, że dziwne, to jest, w jaki sposób on to zrobił. W sensie naprawdę, to jest aktorstwo jakiegoś takiego absolutnie beznadziejnego sortu. Dobra, jesteśmy na miejscu, potem pistolecik. Siemka Wilson.
All right, let's see what you got.
What I like to hear.
Ja raczej chciałem questa wykonać, ale no dobra, możemy trochę rzeczy sprzedać w sumie. Jest ikoniczny przedmiot, który jest słaby. <laughs> Nie no, serio. A zaraz, to był... O mój Boże, to był jego sklep, a nie moje. Mój ekwipunek oczywiście, przecież. Dobra, no cóż. No dobra, jak już wziąłem ten pistolet, to go będę miał. Ale interesuje mnie bardziej tak. Ten Unity kosztuje 11 tysięcy. Ciekawe, kosztowało to, ja się już boję nawet patrzeć. Bardziej mnie interesuje to, żeby mieć jakąś... O, na przykład choćby i nóż. Weźmy sobie ten nóż. Mieć jakąkolwiek broń, wiecie, białą. Teraz tak, sprzedać, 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 sprzedać. To jest lepsze niż to, co mamy, to jest lepsze niż to, co mamy. No to jest ten Dying Night, który kupiłem bez sensu i to jest Ashura karabin snajperski, ale on jest też słaby. Sprzedamy go sobie, chrzanić. Coś tam sobie kupiliśmy. Fajnie. Załóżmy sobie teraz te rzeczy.
Zacząwszy od noża, ponieważ to jest to, co zamierzamy robić tutaj. Więc to jest taksówka z nożem, to brzmi źle. Mamy pistolecik i jakąś dobrą jeszcze rzecz. Karabin maszynowy lekki. Może od razu mu dajmy jakąś lunetkę. Temu zresztą też możemy dać, niech mają. Dobra, chowamy to na razie. Chowamy. Dokładnie. No i bardzo szybka misja. Kupić pistolet. Taka, wiecie, wstępna. Dobre uczynki popłacają, ale to musimy czekać na otwarcie blokady. Czempion Kabuki, no, że sobie darujemy. Spłacić długu Wiktora nie możemy, a to są strasznie problematyczne, bardzo wysokie ryzyko. Dobra, to skupmy. Skoczmy sobie potem prezent od T-Bug w takim wypadku. Czyli kolejna podróż windą. Tym razem na parter. Ale mamy teraz, moi drodzy, mamy teraz nożyk. Teraz możemy robić rzeczy już.
Hello, Night City. I'm Jillian Jordan with NC4 News, and this is your local latest.
Więc fantastycznie. Także tak by to wyglądało.
The NCPD has urged caution when using data.
No i takie są te podróże w windach, wiecie. Czasem wolniejsze, czasem dłuższe.
Inspection has shown many have been corrupted with malware.
Taka zabawa.
Police experts have confirmed identified cyberware in extreme
Brakuje tylko, bardzo mi brakuje w Cyberpunku takiej muzyki z wind, faktycznie, wiecie, jak w dawnych czasach. W dawnych czasach, jak obecnych czasach, no wtedy w dawnych czasach, ale takie właśnie muzyczki z wind w stylu.
activity, the mayor's office has raised the public threat level to
Dobra, ja chcę wyjść. Let me out. Pójdziemy sobie powolutku w kierunku tej misji. Do samochodzików wpadniemy. Ale wykonanie tego zadania zostawimy sobie już może na kolejny odcinek. Także dziękuję ślicznie za bycie ze mną w trakcie naszych sesji braindance'owych, odkrywania tajemnic, kurczę, i tego, gdzie znajduje się dany chip. Zobaczymy w kolejnym odcinku, co nam się uda zrealizować. Dzięki śliczne. Trzymajcie się ciepło, jeśli wam się podobało. Zasubskrybujcie kanał. To jest najważniejsze, tak mi się wydaje. Ale nie jest jedna rzecz ważniejsza, jest to wasze zadowolenie z filmiku. Tak jest. Dzięki śliczne, trzymajcie się ciepło. Na razie.